Dzień dobry. Przyszła zima. Tak to wygląda. Ale prace trwają. Pokażę, jak dzisiaj to wygląda, bo widać różne etapy prac, jakby różne momenty budowy i opowiem chwilę, jak to wszystko wykonuję. No więc tutaj mamy ścianę szczytową. Widać, że wypełniłem to watą. Akurat tą watę udało mi się załatwić za darmo, więc nie ma o czym tutaj mówić, że ona jest <laughs> lepsza lub gorsza. Poddasze jest, sam przepraszam, połać dachu jest uszczelniona także taką, ocieplona także taką watą z roli. Tam jeszcze widać sobie leży. Natomiast większość ściany są właśnie ocieplone takimi płytami z waty. To jest wata twarda, przeznaczona także no, na dachy, ale można po prostu po nie chodzić, także pod posadzki można ją dawać. Co ona dała? No oprócz tego oczywiście, że na pewno jest cieplej, to nie ulega wątpliwości. Przypominam, że to jest domek letniskowy i ja nie będę tutaj spędzał, tak jak teraz, zim. Ale powiem, że nawet teraz już jest dużo, dużo cieplej, woda nie zamarza, mimo że na zewnątrz wszystko jest zamarznięte, także to już spełnia swoją rolę. Ale oprócz tego bardzo mocno wzmocniło ten szkielet. Nie drga to tak jak wcześniej. Oczywiście wszystko jeszcze wypełniłem tam, gdzie się dało, pianką poliuretanową. No i tyle, jeżeli chodzi o ocieplenie. No może jeszcze dodam tylko tyle, że to jest wata 5 cm, więc tu jest wszędzie powkładane 2 razy 5 cm. Oczywiście tak, żeby się nie powtarzały łączenia. Także tak to jest robione. Tak jak w styropianie na przykład. No widać, że tutaj zacząłem instalację elektryczną kłaść i teraz miałem oczywiście <clears throat> dylemat, czy kłaść to w peszlu. Tam zacząłem kłaść w peszlu. Ale po pierwsze to niezbyt dobrze szło, po drugie tak właściwie to ten kabel w tym peszlu się grzeje. No i uznałem, że właściwie będę tylko na tych <clears throat> Na tych deskach, na tym szkielecie dawał te peszle, tak? Tutaj nawet kilku nie dałem, ale... No i druga rzecz, na którą się zastanawiałem, to czy wiercić tak jak tutaj, może będzie widać, czy po prostu wycinać kawałek tutaj w tej deseczce. No i też mam takie do tego odczucie <clears throat> niezbyt wiem, jak to robić. No, trochę robię tak, trochę robię tak. Jakoś nie jestem fanem tego wiercenia, no ale w większości przypadków pewnie tak mimo wszystko będzie. Tak, zacząłem wycinać, ale chyba jednak przejdę na wiercenie. Jeżeli chodzi o to, jakie to będą warstwy w tym domku, no to oczywiście mamy tak, z zewnątrz mamy pierwszą warstwę, to jest styropian 5 cm, później mamy folię, tak, paroprzepuszczalną. Tak to wygląda, o, taka folia, tutaj zostały resztki, o, oczywiście. Także później jest ta folia, później mamy sklejkę, tak jak tutaj widać na tym szczycie niewykończonym. O, tutaj też widać, jak to jest mniej więcej ocieplane, to akurat może niezbyt <laughs> porządnie, ale tak to wygląda. Następnie po tej sklejce mamy właśnie tą watę, ocieplenie. Na to przychodzi folia taka właśnie izolacyjna, tak, która ma za zadanie zatrzymać parę, tak. I na końcu przychodzi karton gips. Tak to wygląda, tak? No właśnie. No tutaj jeszcze dodałem słup, ale nie z powodów konstrukcyjnych, tylko no, muszę gdzieś zrobić gniazda i one będą właśnie na tym słupie się znajdować. Dziękuję.